Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny dzień prac. Dzisiaj będziemy wymieniać szybę samochodową. Mieliśmy małego pecha. Jechaliśmy drogą, odbił jakiemuś panu kamyszek. Nie wiemy, czy z przeciwka, czy ten, co przed nami jechał. Trudno ocenić. No i zobaczcie, co nam narobił. Poszła linia tu. Jedna tu. Trzecia tutaj idzie. I się przesuwa. No i co? No i trzeba to wymienić, nie? Udało nam się kupić szybę z 2017 roku. Całościową, w ogóle bez żadnych jakichś odprysków, niczego. Piękna. No i będziemy ją zakładać, nie? Zakupiłem wszystkie kleje. Rozbierzemy przód, rozbierzemy tam tapicerkę w środku i będziemy wycinać. Młody myślę, że mi pomoże. Więc co? Lecimy do roboty. O, tutaj bardziej widać. To mogę wam pokazać, jak to wygląda. O, widzicie. No i nadaje się tylko do zmiany. Wszystko do rozebrania. Górno półki boczne. Przód tam muszę rozebrać. Dobra, troszkę pracy jest, ale uporamy się. Linkę do wycinania mam. Na przełożenie tej linki użyliśmy zwykłej zapalniczki. Niektórzy jakieś harpuny i przebijają, a zapalniczkę podgrzejesz tą lineczkę i przejdzie bez problemu. Szyba wymontowana. Teraz musimy oczyścić to wszystko. Primerem zrobić, podkładem. Ale chyba tu odkurzymy jeszcze, bo ta guma, takie są wiórki gumy.
O. I kleimy nową. A nie ma tu spryskiwaczy? Nie ma.
Nie, nic nie ma.
Dobra.
Dzień dobry, cześć! Daj mi tą kamerę. Chłopacy tutaj działają z szybą, a Oliwia przywiozła legowisko dla psa.
Cześć.
Robimy przymiarkę przed wyjazdem.
Dobra, odpakujemy.
Pamiętaj, że jeszcze ty się tam musisz zmieścić.
No wiem.
Przecież on się w tym ugotuje.
Da radę.
No, on tylko będzie leżał w samochodzie, jak pojedzie.
Ale to jest takie ciepłe, taki kiciuś tam jest, a wiesz, że on nienawidzi ciepła.
No ale można wyjąć.
Ale...
A, dobra.
Jest takie. I tutaj jest na smycz.
Bo ma letnie i zimowe.
A to jak się przypina?
No do szalak.
Bez szyby? Niko, przymiarkę robimy?
Robimy przymiarkę.
To go złap! I robimy przymiarkę. Masz go.
Dobra, przyniosę drugi nóż, nie?
On ma mokre łapki. No połóż się. Super, tak.
To będzie twoje miejsce, tutaj będziesz jechał. O, dobranoc. Nie wyspałeś się tak, nie jesteś wyspany. Połóż się. Powiedz Oliwii, to jest za ciepłe dla ciebie, ty nie lubisz ciepła, nie? Lubisz wszystko, co jest zimne. A ta mata chłodząca?
Przywiozę.
Schodzi?
A i tu musi mieć obrożę i tu będzie przypięty do tego, gdzie to jest to coś? Do tego czegoś, tak?
Mhm, tak.
Mhm. Zmieścisz. Ale weź go lepiej z tego zdejmij, bo jak tata zobaczy, że ma brudne łapy. To zobacz, jak pobrudził.
Nieźle. Czysta.
<laughs> Nic, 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 nic. Wy tam szybę zmieniajcie. <laughs>
Wiecie co? Jak na przykład dacie jakiemuś fachowcowi, żeby wam wymienił szybę, to on wam jak na takie będą tam rdza troszeczkę, my sobie oczyściliśmy. No mamy różne tam o, takie, takie, takie. Potem jeszcze mamy kamyszki. No. I sobie oczyściliśmy. I na teraz na rdzę dałem te wiecie, ten rosyjski środek. I jeszcze epoksydem zrobimy i potem walnę białą taką w sprayu mam. No, ale chodzi o to, że fachowcy wam tego nie zrobią. Wymienią po prostu szybę i do widzenia. Jak będzie rdza, to już jest rdza. No i trudno. Tak musi być. <laughs> A jak sam to se zrobisz, to jest porządnie zrobione. Aplikatorem już zrobiłem. Teraz szybę osadzimy na sucho. Zrobimy takie paski malarskie. Potem je przetniemy i będziemy wiedzieć, w którym miejscu je osadzić. Tą szybę.
Szyba osadzona. Wszystko zrobione. Tylko ściągnę ssawki. Powiem wam, że te ssawki kupiłem gdzieś w jakimś markecie za, nie wiem, 7 zł chyba, jak dobrze kojarzę. A czym ją? Szybę idzie oderwać normalnie. No i tyle. Gotowe, teraz założę maskę tylko. Tego na razie nie będę zakładał. Jutro sobie to wszystko pozakładam. Te maskownice, tutaj kratkę, to wszystko pozakładam jutro. A dzisiaj tylko założę maskę, żeby to przykryć i tyle. A jednak zdecydowałem, że poskładam wszystko. Poskładałem. A ja co? Dzisiaj mogę się z wami pożegnać. I do jutra. Jutro też będziemy coś wykonywać. To na razie.